Siema, z tej strony Deanox i Hermatka. W tym filmiku przedstawimy wam nasze drzewo. Przejdźmy do sedna. Ojej. Dobra. To jest ten nasz taki mini prysznic tam. Nie.
Tak!
Tu jest Pawła, taki ogrodek, co tu w zasadzie nam jedzenie robi. Tu jest pokój naszej kucharki tak zwanej. U góry jest nasz alchemik i mój, i moje kuferki. Kuferki moje. A tu nasz alchemik. Gutek, nie Gutek, tylko tu siedzi i robi.
Dobra. Mój pokój.
No i to tak wszystko.
Co to robi?
O, przedstawię wam jeszcze to drzewo od zewnątrz, jak to wygląda.
Chodź.
Od wewnątrz, nie zewnątrz. No, no. No i to z tej, tyle z tej strony. Siema.